Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. I jak dobrze widzicie, dzisiaj przyszedł czas na te Paradiso, o których wspominałam na jednym z poprzednich odcinków. Mamy tutaj Paradiso z numerkiem 18 i teraz uwaga, bo mamy też 17. Także słoneczka, tak jak wspominałam, trzy ostatnie zdrapki wzięłam, jedną dołączyłam do poprzedniego odcinka. Co się w niej znajdowało, już wiecie. A dziś sprawdzimy, co jest w tych dwóch pozostałych, ale zanim do Paradiso przejdziemy, to na rozgrzewkę losiki. Wzięłam 6 sztuk, 3 szybkie kasy, 3 świnki, ale jeszcze zanim przejdziemy do tych losów, to kochani, w dzisiejszym odcinku chciałabym serdecznie pozdrowić naszą kochaną Ewunię. Ewa Żabka jest z nami praktycznie od początku kanału i kochaniutka, bardzo Ci dziękuję za goszczenie na naszych odcinkach. Wszystkiego dobrego dla Ciebie. Trzymaj mocno dzisiaj kciuki, a Was, kochani, nie dość, że proszę o kciuki, to jeszcze poproszę o serduszka dla naszej Ewuni. I tak jak wspominałam, szukajcie siebie w kolejnych odcinkach. A my, moi drodzy, zaczynamy, a zaczniemy sobie od tej pierwszej szybkiej kasy, tak na wierzchu leży, a więc może i chce być już sprawdzona. No to, kochani, jedziemy. Zasada jak w kółko i krzyżyk, musimy ułożyć linię. I teraz tak, karty mamy, kości są, gwiazdkę już widzę, serducho jest, no dziwo, prawie wszystko weszło. No i gdyby zamiast tej koniczynki dali nam pieniążek, to mogłoby być fajnie. No pierwszy pusty. A może będziemy sobie przekładać, teraz może świneczka. I teraz, moi drodzy, patrzymy, co w skarbonce. Czy mamy 17? Nie ma. 25. Nie ma. 13 również nie wystąpiła. I 14. Brak. No, świnka poszła w ślady szybkiej kasy. No, zobaczymy jak kolejne. No to kolejna szybka kasa. I może tutaj nam się uda. Gwiazdka. Gwiazdkę mamy. Wisienki są. Dolara nie ma, koniczynka za to jest, no i diamencik jest, aczkolwiek nam nic tutaj nie zdziała. No to teraz poczciwa świnka i szukamy 23. No brak. Jedynki mamy dwie, siódemeczka nie ma i 18. No niestety. No druga świnka pusta. No ale do 3 razy sztuka. Zobaczymy, co w ostatnich losikach. No to teraz na ruszt szybka kasa i dolar. Dolara mamy, kości są, to jest, podkowy nie ma i korona jest, ale to za mało, aby mieć tutaj wygraną.
No jeszcze świnka ma szansę, aby wyjść na prowadzenie. 30. Nie ma. 1. Nie ma. 14. Nie ma. I szósteczki nie ma. No zobaczcie, 6 losów miałam i nic nie wygrałam. No to teraz przejdźmy do części właściwej i sprawdzamy, co jest w tych naszych zdrapkach. Pierwsza idzie do sprawdzania 17. No i kochani, trzymajcie za nią mocno kciuki. No dziś się okaże, czy to był dobry wybór sięgnąć po te wszystkie trzy ostatnie zdrapki. Kotwica i mewa. I tak, tu nie ma, tu nie ma, ale za to w czwórce jest mewa. No a kotwicę będziemy szukać tutaj na dole. Jest kotwica. O, i dołożyli nam jeszcze jedną mewę. O, i jeszcze jedną kotwicę. Zobaczcie, już chciałam do góry lecieć. Rozgwiazda i krab. Rozgwiazda i krab. Dobra, mamy rozgwiazdę. Mamy też kraba. Ale krabik powtarza się jeszcze na piąteczce. Wiadro i wodolot. I tak, wodolot zaszczycił nas w grze drugiej. Jest i wiaderko. No i tutaj już widzę to wiadro. No ale bez wodolotu. Dobra, pierwszy rządek za nami, kończymy go chmurą, a drugi zaczynamy pomarańczą. I tak, chmurki nie widać, ale za to pomarańcze mamy dwie. No chmura to pewnie na dole, o tutaj w rożku się ulokowała. No, bez pomarańczy już. Parasol i napój. I tak, obydwa symbole pod trójeczką. Tutaj jeszcze mamy parasol. A na dole już ubogo w te symbole. W zasadzie to nic nie wpadło już. Torba i kompas. Torebeczka jedna jest. Jest i druga. Kompasior również się pojawia. A na dole jeszcze dołożymy, zobaczcie, torebkę. Kostium i latarnia. No latarnię to ja tam widziałam. I to w sporych ilościach. I dobra, z latarniami zaczynamy się bawić w grze trzeciej. Kostium pod czwórką. No i zobaczcie, pod piątką, co tu się dzieje z latarniami. Ale i kostium zawitał. No a teraz dawać te galotki. Ale by było, co? Jakby faktycznie te galoty wpadły. Płetwy i kapelusz.
Dobra, kapelusz zaliczony. A, zobaczcie, tu jeszcze galoty mieliśmy. A nie, przecież nie mieliśmy, przecież szukaliśmy. O, ja to jo. Za dużo myślałam o tych galotach. No dobra, w razie wpadną, to będziemy mieli już skreślone. A my szukamy płetwy i kapelusz. No i zobaczcie, tu mieliśmy płetwy. No, na tych gaciach się za bardzo skoncentrowałam. Płetwy i kapelusz. Dobra, kapelusz mamy. I już nic tutaj nie wymazujemy. Lody i bluzka. No i zobaczcie. I teraz musimy pamiętać właśnie o tych naszych shortach, bo tutaj mamy loda, ale 6 dych nie mamy. A jeszcze bluzki szukamy, nie? Dobra, mamy dwie bluzeczki. I na dole coś dołożymy. Bluzka, lody? No nie ma, nie ma. Dwa ostatnie symbole. A będzie to palma i termometr. No to zerknijmy, czy coś one nam tutaj utworzą. Mamy palmy. Jest termometr. Tutaj nic. I na dole, no jest termometr, ale linia nam tutaj nie zawitała. No, prawdopodobnie zdrapka pusta. No a teraz już wiemy, że na pewno V, G i X. Także moi drodzy, tutaj w Paradiso się nie udało, ale może nam się udać w tej 18. No to jest ostatnia szansa. Także kochani, jedziemy. A pierwsze dwa symbole to żółw i arbuz. I tak, arbuza już mamy. Tutaj na słodko. Kolejny kafelek. O, żółw też jest w trójce. Arbuz i żółw. Coś dołożymy? No dołożymy jeszcze tego żółwika tutaj. No dobra, to kolejne dwa. No wam powiem, tutaj już musi coś być. Do 3 razy sztuka. Kostium i deska. Kostium, deska. Dobra, deskę już widzę. Tutaj nic z tych rzeczy. A na dole mamy kostium. Bez deski? No bez deski. Flaming i fala. I tak, mamy falę. Tutaj druga fala. No i flaming na dole, tam na nas gdzieś czeka. O, właśnie tutaj. Kompas i kapelusz. I tak, kapelusz otwiera nam grę drugą. Pod czwórką mamy kompas. I na najniższym pięterku, no zobaczcie, ile tu kompasów jest. No na pewno się nie zgubimy. Ale jeszcze kapelusz dołożymy.
Łódź i nuta. No i Wam powiem, że nuta to jest dobry znak. Ale najpierw górne kafle. I tak, łódka dopiero pod trójką. No czwórka tu felernie idzie. Ale zobaczcie, jak piątka nam poszła. Zobaczcie, mamy nutę i 20 zł. No, dzisiejsze dwie Paradiso nam się zwróciły. A pamiętajmy, że wzięliśmy trzy ostatnie, ale są szanse, żeby coś dołożyć. No, jeszcze kawał zdrapki przed nami. Parasol i chmura. Pierwsza, druga nic, trzecia również się nie otworzy więcej. No, chmurkę mamy pod czwórką. No i do tego dokładamy jeszcze dwa parasole. A na dole? Chmura, parasol. No nie mamy, ale mieliśmy jeszcze łódkę. No to teraz czas na piłkę i na delfiny. I tak, jest piłka, jest delfin. Kolejny z delfinów, a tu kolejna piłeczka. I na dole, no na dole na razie nic nie dokreślimy. Napój i liść. No to szukamy napoje i liście. I tak, pierwszy napój widzę tutaj pod czwórką, a liścia mamy pod piątką. O, ale jeszcze napój dostaliśmy. Dobra, dwa przedostatnie symbole. Motyl i termometr. No, może coś tutaj jeszcze dołożymy. Mamy motyla, jest termometr, tutaj jeszcze motyl i na dole jeszcze termometr. No, dawać tą cytrynkę. To by nam się zwróciły wszystkie Paradiso. A dostajemy co? Torbę i kotwicę. No nie wiem, czy my tutaj zdziałamy coś tymi symbolami. Torbę już mamy. Tutaj dwie kotwice. I na dole? No jest jeszcze kotwica, no ale bez torby. No ale słuchajcie, i tak nie jest źle. Mamy 20 zł, a to już jest fajna wygrana, jeżeli chodzi o Paradiso. Kontrolne literki G, no i wszystko by się zgadzało. Także słoneczka, co prawda w losach nam się nie udało, ale za to zabawiliśmy się z Paradiso. I jeszcze wkład na dzisiejszy odcinek za nie, no nam się zwrócił. A ja, kochani, zachęcam do pozostawienia serduszek dla Ewuni. I tak jak wspominałam, może i właśnie Ty będziesz główną gwiazdeczką kolejnego odcinka. Także moi drodzy, ja ze swojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się już jutro. Do następnego. Pa!